Witaminy omega trzy i ashwagandha marki All Nutrition dostępne w sklepie S F D i wybranych aptekach. Z kodem zero zgarnij dziesięć procent rabatu w S F D.
Partnerem kanału jest X T B. Aplikacja inwestycyjna, z którą zaangażujesz do pracy Twoje pieniądze.
Drodzy Państwo, dla mnie kwestia bezpieczeństwa to jest kwestia bardzo osobista. Moja żona właśnie teraz, kiedy mówię te słowa, jest w powietrzu, broniąc granic Rzeczpospolitej Polskiej. Kocham cię, Uleńko, i mam nadzieję, że dzisiaj bezpiecznie wrócisz do domu, do naszych dziewczynek i do mnie. Prezydent ma olbrzymie kompetencje, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo. Prezydent powinien być stróżem nie tylko honoru polskiej armii i nie pozwolić, żeby nikt dzisiaj mówił, że polski żołnierz nie jest dobrze wyposażony, że musi sobie coś dokupywać, albo że polskie społeczeństwo jest bezbronne. I gdyby ktoś nas napadł, to mamy wielki dramat. Nie jest bezbronne. Mamy wspaniałą polską armię, mamy wspaniałych polskich żołnierzy i rozkręcone procesy inwestycyjne, wojskowa specjalna strefa ekonomiczna w Niewiadowie, Polska Grupa Zbrojeniowa, która za mojej prezydentury stanie się pięćdziesiątym co najmniej przedsiębiorstwem zbrojeniowym na świecie. Będziemy dziesiątym eksporterem uzbrojenia i technologii zbrojeniowych na świecie. To się musi stać. pięćdziesiąt procent pieniędzy inwestycyjnych, które mamy dziś na obronność, zainwestowane w Polsce, bo już dziś tworzymy zdolność produkcji prochu wielobazowego i nitrocelulozy, choćby w Azotach w Tarnowie. To już dzisiaj zmieniamy całą strukturę Polskiej Grupy Zbrojeniowej, żeby za tymi czasami, które dzisiaj są, nadążyła. Nie wiem, czy Polska potrzebuje dzisiaj lotniskowca, ale na pewno nie potrzebuje już więcej nikogo, kto będzie miał wątpliwości, czy Putin jest dobry, czy zły, bo tyranom i dyktatorom nie wolno podawać ręki, bo polski patriota i polski przywódca nigdy nie powinien tego robić. Miód na moje serce, co mówi kandydat Prawa i Sprawiedliwości pan Nawrocki, bo to znaczy, że może też uda się wreszcie wybudować kolej w Łomży, którą obiecywaliście przez tyle lat, a jakoś nie udało się jej zbudować. Że może wreszcie ta linia, na którą czeka Nowy Sącz, Podłęże Piekiełko, która faktycznie od stu lat nie została wybudowana i wyście też nic z tym nie zrobili, teraz zaczyna być budowana, wreszcie wspólnym wysiłkiem powstanie. Bo my dzisiaj musimy myśleć właśnie o wspólnie realizowanych inwestycjach, które posłużą Polsce lokalnej. Choćby o budowie Sądecczanki, choćby o wspomnianej kolei do Ostrołęki czy do Łomży, ale też o tym, żeby K D P zatrzymywało się w Koninie, o tym, żeby z Płocka do Warszawy można było godnie dojechać koleją. Też tego nie zrobiliście, a jak malowaliście szprychy C P K, to zapomnieliście, że z Grudziądza do Gdańska ludzie też by chcieli na przykład dojechać, bo Polska jest dzisiaj wszędzie, nie tylko w Warszawie. C P K to ważny i potrzebny projekt, powinniśmy go realizować, powinniśmy nie myśleć dzisiaj o wprowadzeniu euro, bo na to nie ma dzisiaj przestrzeni, to jest jałowa dyskusja, Wywoływanie strachu w ludziach, które nie istnieją. Dzisiaj musimy się skupić na tym, dlaczego mamy w Polsce najdroższe kredyty hipoteczne w Europie. Dlaczego bank centralny z bankami komercyjnymi duszą pieniądze, zamiast puścić je w ruch. Ja rozmawiałem o tym, co prawda piśmiennie, z panem prezesem Glapińskim. Może pan dołączy do mnie i razem spróbujemy z nim pogadać, żeby zaczął wreszcie obniżać stopy, które dzisiaj zarzynają polskie gospodarstwa i polskich przedsiębiorców. Natychmiastowe, systemowe zajęcie się tym problemem, bo od trzydziestu pięciu lat żaden premier i żaden rząd nie potrafił sobie z tym poradzić. W związku z powyższym musi poradzić sobie z tym prezydent i w ciągu roku wypracować ze wszystkimi stronami sceny politycznej systemowy sposób naprawy ochrony zdrowia, bo my wydajemy dzisiaj na ochronę zdrowia trzy razy więcej niż dziesięć lat temu, a satysfakcja pacjentów nie jest trzy razy większa. Więc jeżeli wiadro nie trzyma wody, tylko dolewasz do niego trzy razy więcej wody, a nadal nie trzyma tej wody, to jest problem z wiadrem, a nie tylko z ilością wody i to trzeba sobie jasno powiedzieć. Można łatać, tak jak nasza wiceminister Urszula Demkow, robiąc program chorób rzadkich, sto milionów złotych dla tych, którzy dzisiaj rzeczywiście z tymi chorobami rzadkimi się borykają, ale my musimy to rozwiązać systemowo. Pan Mentzen opowiada dyrdymały o tym, że nie będzie podwyższenia podatków i danin, a jednocześnie mówi, że chce mieć system ochrony zdrowia, bo słucham go, taki jak w Niemczech, tylko że Niemcy wydają dwanaście procent P K B na ochronę zdrowia, a nie sześć procent, tak jak my. I tak, być może rzeczywiście w moich snach, bo mi się to często zarzuca, w moim idealnym świecie to lekarz dzwoni do pacjenta, a nie pacjent do lekarza, ale mówiąc szczerze, wolę o to powalczyć jako prezydent, niż mieć sny i marzenia, w których biedny polski student musi zapłacić czterdzieści tysięcy za studia, za które do tej pory nie musiał płacić, tak jest to w przypadku kandydata Mentzena. Nie ma w tej chwili ani takiej potrzeby, ani takiego planu, choć rzeczywiście mamy dzisiaj na pokładzie w Unii Europejskiej agenta Putina, Viktora Orbana, z którym przedstawiciel pana środowiska radośnie ucztował na, w jednym z zamków tutaj w Warszawie, chyba w Pałacu na Wodzie, o ile dobrze pamiętam. Prezydent Rzeczpospolitej powinien jasno stać na stanowisku i tak będę robił, że Polska musi być silnym graczem w Unii Europejskiej, silnym mocarstwem lokalnym północy naszego kontynentu. Musi też być silna w innych sojuszach, bo siłą Polski są wielostronne sojusze. Polska musi mieć prezydenta, który kiedy usłyszy o tym, co robi Putin w Sumach, albo w Buczy co robił, albo w Irpieniu, nie będzie jak pan Sławomir Mentzen wahał się, cukał, patrzył w sufit i się uśmiechał. Polski prezydent musi wiedzieć, co to jest dobro, a co to jest zło. Musi realizować spuściznę, dziedzictwo świętej pamięci profesora Lecha Kaczyńskiego, który przecież jasno mówił w dwa tysiące ósmym roku. Najpierw Gruzja, później Ukraina, później państwa bałtyckie, a później może i mój kraj Polska. Musimy dzisiaj nie straszyć ludzi wojną, bo jej nie będzie, ale siłą pokazywać, że nie można z nami zaczynać. I siła Polski jest dzisiaj między innymi przez to, że jest w Unii Europejskiej. Ja już położyłem w Sejmie Projekt, który ma sprawić, że do polexitu nie dojdzie wolą stu szesnastu posłów. Mam nadzieję, że znajdzie on również przychylność prezydenta Rzeczpospolitej, bo to prezydent Lech Kaczyński wprowadzał nas do Unii i nie posłanka Bryłka z posłem Wawrem będą nas z niej wyprowadzać.
I czas stop.
Jak sobie słuchałem niektórych moich przedmówców i mam wrażenie, że już wam nie wystarczą Niemcy, żeby straszyć ludzi, Ukraińcy, więc musicie jeszcze straszyć transpłciowymi dziećmi. Płcie są dwie. Nie ma co do tego wątpliwości, ja nie mam co do tego wątpliwości, natomiast jest bardzo wiele osób, które najczęściej w młodym wieku, czasami są to dzieci, odkrywają, że ich płeć biologiczna nie zgadza się z ich płcią psychiczną. Spotkałem tych ludzi, spotkałem te dzieciaki. To czasami jest potężne wyzwanie dla całej rodziny, dla całej społeczności. Bywa mnóstwo łez, bywa mnóstwo dramatów i to nie jest temat na polityczną mielonkę. Jeżeli będę prezydentem, to będę prezydentem troski. Troski, która będzie wyrażała się w tym, żeby każde dziecko w Polsce czuło się bezpiecznie, nie musiało słuchać takich głupot raniących je i wywołujących łzy, jakby miało jeszcze mało y, doświadczeń, wyzwań w swoim życiu. Jestem wzburzony, bo jak mówię, znam takich ludzi, widziałem takie sytuacje. Dzisiaj chcę też jasno powiedzieć, że jeżeli zostanę prezydentem, będę troszczył się o to, żeby żadne polskie dziecko nie padło ofiarą hejtu, z tego czy innego powodu. Dlatego zaproponuję ustawę, która zabanuje smartfony w podstawówkach. Powołam Narodowy Instytut Higieny Cyfrowej, który będzie dbał o to, żeby dzieci w sieci były bezpieczne. A co do demografii, Kaczyński miał prosty pomysł. Kobieta to dzieckomat. Wrzucasz pięćset złotych, wyskakuje dziecko. To tak nie działa. Zgadzam się z Adrianem Zandbergiem, potrzebujemy więcej mieszkań, nie potrzebujemy rejtów, potrzebujemy poczucia bezpieczeństwa w prawie pracy dla kobiet. To zbuduje naszą demografię. Dziękuję bardzo. Pan Nawrocki jest jak socjalizm. Najpierw tworzy zagrożenia i problemy, a później bohatersko z nimi walczy. Nikt nie chce zabierać osiemset plus, nikt nie chce zawierać umowy z Mercosurem i mnóstwo takich rzeczy mógłbym jeszcze wymieniać, ale podziękuję najpierw Państwu za to naprawdę bardzo dobre pytanie. Ja bardzo wysoko sobie cenię uczestnictwo obywateli w procesie legislacyjnym, stąd już czterdzieści tysięcy obywateli skorzystało z tego nowego, wprowadzonego przeze mnie mechanizmu konsultacji społecznych ustaw, które idą przez Sejm. One naprawdę, on naprawdę świetnie działa. Pierwsza rzecz, którą zrobiłem jako marszałek, dziesięć ustaw obywatelskich, które Elżbieta Witek wymroziła w swojej zamrażarce, zostało przeczytanych na Sejmie. dwadzieścia osiem ustaw opozycji do tej pory zostało przeczytanych w tej kadencji Sejmu, podczas Elżbiety Witek w ciągu pierwszego półtora roku jedna. Jakie zmiany trzeba jeszcze wprowadzić? Uważam, że trzeba pomyśleć nad tym, czy w Konstytucji nie wprowadzić instytucji obowiązkowego referendum, jeśli będzie nie pięćset tysięcy, A dwa trzy miliony podpisów, bo ta instytucja referendum za rzadko jest używana. Ludzie chcą częściej uczestniczyć w demokracji niż raz na cztery lata. Poza tym trzeba obniżyć wiek wyborczy do szesnastego roku życia, poza tym trzeba przekształcić Senat w Izbę Samorządową i wreszcie zacząć elektronicznie zbierać podpisy. Ustawa w tej sprawie, którą złożyliśmy, jest w Sejmie i mrożą ją nasi koalicjanci. Mam nadzieję, że szybko odmrożą.
Padła, bo głosowanie już było.
Nie, ale to położymy ją znowu. Tak samo jak ze spółkami Skarbu Państwa.
Czekamy, czekamy.
Naprawdę tak będzie. Nie odpuścimy.
Ale to już trwa półtora roku, panie marszałku.
Ja wiem,
I
To kiedy to będzie, bo my czekamy.
robię co w ludzkiej mocy.
czas stop.
Ja nie mam większości, jestem marszałkiem Sejmu.
Ale to pan wyjdzie z tej koalicji, będą nowe wybory, ale to ja będę chyba musiał.
Zapraszam do Sejmu, nauczy się pan. Marszałek nie decyduje, większość decyduje.
Ale ma klub. Do pana marszałka Szymona Hołowni. Panie marszałku, pierwsze pytanie to co się z panem porobiło? Bo w dwa tysiące dwudziestym przed wyborami zabiegał pan o poparcie bezpartyjnych i samorządowców. Przyjeżdżał pan do Wrocławia na rozmowy. My uważaliśmy, że nasze programy są zbieżne i takie poparcie pan otrzymał. Co się okazało? Że teraz, jeżeli chodzi o praworządność, bezpartyjni samorządowcy zostali chcie-, próbowano wyeliminować z wyborów samorządowych w dwa tysiące dwudziestym czwartym, z Europarlamentu też. Państwowa Komisja Wyborcza przegrała z nami w Sądzie Najwyższym, w Izbie Kontroli. I co pan zrobi, żeby zaprowadzić ład konstytucyjny w Państwowej Komisji Wyborczej?
I odpowiada pan Szymon Hołownia, minuta.
Ma pan do mnie pretensje o swoją własną nieudolność i swojego ruchu, że wam się nie udało uzyskać to, co chcieliście uzyskać.
Czy uzyskaliśmy, bo wygraliśmy.
Otóż, otóż odpowiadam, dlaczego rozeszły się nasze drogi z bezpartyjnymi samorządowcami, boście z PiS-em rządzili, a nie byli żadnymi bezpartyjnymi samorządowcami.
Pytanie jest o Sąd Najwyższy.
A teraz jak oglądam pana zdjęcia w internecie, to stoi pan z tym panem ze Związku Słowiańskiego, któremu się Putin podoba i uważa, że tak naprawdę to powinno być...
Teraz uwaga, trzech radnych, jaki klub tworzy na Dolnym Śląsku?
Halo, halo,
Proszę pana,
Ale przepraszam,
czytałem.
trzecia droga.
przepraszam.
Zalążek struktur. Drogi panie, idźcie swoją drogą, wygrywajcie wybory.
Pytanie jest o Sąd Najwyższy. Sąd Najwyższy.
Ja nie mam sądu, jestem...
Sąd Najwyższy. Pan podważa kompetencje Sądu Najwyższego i co pan z tym zrobi?
Halo, halo, jestem tu, jestem tu, jestem
Przepraszam.
Ja jestem, odpowie pan.
marszałkiem Sejmu i nie jestem Sądem Najwyższym.
Proszę odpowiedzieć.
Mam nadzieję, że jak zostanę prezydentem, doprowadzę do tego, że sytuacja w Sądzie Najwyższym, zabagniona do szczętu przez Ziobrę i prezydenta Dudę, zostanie wreszcie wyprostowana, bo pan...
Ale pan podważał kompetencje, a Sąd Najwyższy uznał, że możemy kandydować.
Ale bezpartyjnych samorządowców czy pana? Czy ja panu zabroniłem kandydować? Drogi panie, pan, pan pisze do kogoś innego, pan do mnie pisze, pan powinien pisać do P K W.
Proszę pana, pan podważał kompetencje Sądu Najwyższego.
I teraz e, przepraszam bardzo, szanowni
A przede wszystkim wygrywać wybory, to jest najlepsze. Nie ma wtedy wątpliwości.
Odpowiem.
państwo, panowie.
Nie odpowiedział pan.
Pan Krzysztof Stanowski zadaje pytanie. Do kogo będzie adresowane to pytanie?
Do pana marszałka Szymona Hołowni. W polskiej praworządności jest taki bałagan, że z tym się już nic nie da zrobić przez najbliższe lata, więc zapytam o coś łatwiejszego. Polska dwa tysiące pięćdziesiąt wybroniła panią posłankę Joannę Muchę przed odebraniem immunitetu. Prokurator próbuje od wielu lat pociągnąć panią posłankę Muchę do odpowiedzialności. Wy robicie wszystko, by nie było to możliwe. Dlaczego? Czy pa- pani posłanka Mucha powinna stać ponad prawem i czy po to szedł pan w politykę?
To postępowanie, jak pan pewnie wie, bo chodzi o to postępowanie dotyczące tak zwanego koncertu Madonny, jego organizacji, zostało przez prokuraturę wobec braku znamion czynu zabronionego umorzone, a później znowu w ramach walki politycznej zakońcowego PiSu wszczęte. Ja naprawdę jestem przeciwny temu.
To pan rozstrzyga, kiedy jest wszczęte słusznie, a kiedy nie słusznie?
Nie. Ale widzi pan, skoro jest taka instytucja jak Sejm, której dano możliwość, możemy oczywiście rozmawiać o zniesieniu immunitetów. Ja mówię serio, jestem na taką rozmowę otwarty. Jeżeli taka będzie wola społeczeństwa, rozmawiajmy o tym. Natomiast dopóki są, ja jako poseł głosujący nad tym oceniam wniosek. A tak naprawdę dzisiaj co, to, czego potrzebujemy, to odpolitycznienia i pewności, że prokuratura jest odpolityczniona, rozdziału dzisiaj prokuratora generalnego od ministra sprawiedliwości. Mam nadzieję, że szybko ustawa w tej sprawie wpłynie, bo ziobrystów w tej prokuraturze siedzi cały czas, moim zdaniem, za dużo.
Od dwunastu lat nie można postawić zarzutów pani posłance, bo w kółko jest broniony.
Bo to są takie zarzuty. Jak są dęte zarzuty, to się nie da ich postawić.
Okej.
Czy nie jest panu wstyd, że zawiódł pan wyborców? Obiecywał pan bycie trzecią drogą, miał pan powstrzymywać zarówno jedną, jak i drugą stronę przed tymi szaleństwami. Niestety pan te szaleństwa legitymizuje. Gdyby nie pan, to nie byłoby nielegalnego przejęcia T V P, nie byłoby nielegalnego przejęcia Prokuratury Krajowej, nie byłoby nieuznawania wyroków Sądu Najwyższego i Trybunału Konstytucyjnego. Jest pan członkiem tej koalicji, gwarantem jej dalszego istnienia, a próbuje pan się w tym momencie od niej dystansować. Nie będzie pan się w stanie od niej dystansować. To jest pan podpisując tą umowę koalicyjną. Pan jest koalicjantem Tuska i proszę tego przed Polakami dłużej nie ukrywać.
Ja mam taką, wie pan, ja się tak właśnie przy, pomyślałem, że pewnie pan będzie próbował jakoś tę swoją nieudolność i recytowanie formułek przykryć jakimiś gadżetami, więc ja mam tu taką torbę specjalną na gadżety od kandydatów. Jeżeli ktoś z państwa jeszcze by chciał, to jestem oczywiście otwarty. W, drogi panie Sławomirze, ja się tym od pana różnię, że ja mam odwagę wziąć odpowiedzialność i zawalczyć o coś, co jest dla ludzi ważne. A wy jesteście tchórzami zwykłymi, którym wygodniej jest brać pieniądze od państwa, choć moglibyście dołączyć do ekipy, która chce coś w państwie zmienić i krytykować. Siedząc na murku, siedząc na murku, tak, niemieckie, niemieckie, tak, rzeczywiście, niech pan teraz wykaże, że to są, że to są interesy niemieckie.
Dołączyć do ekipy łamiącej prawo, realizującej w Polsce interesy niemieckie? W życiu tam nie bym nie dołączył, nie proszę mnie nie obrażać. Będę przede wszystkim polskie interesy, a nie niemieckie. Praworządność, a nie łamanie prawa.
Tak, z całą pewnością. To pan tęskni za niemieckim modelem ochrony zdrowia, prawda? To pan, tak, no więc właśnie i dwanaście procent P K B idzie.
Bo jest lepsze od polskiego. A chcę mieć dobrą ochronę zdrowia, a nie złą.
A niech pan, może ja za chwilę zadam panu to pytanie, ale jeszcze raz podkreślę, ja mam odwagę walczyć o rzeczy, które są dla mnie ważne, a pan jest tchórzem, który ucieka na hulajnodze przed debatą ze mną od kilku tygodni. Panie Sławomirze, w dwudziestym trzecim roku była na Podlasiu taka sytuacja, że niepełnosprawna intelektualnie dwudziestoczterolatka została zgwałcona przez wujka i e, chciała, musiała poddać się aborcji. Czy ta kobieta powinna iść do więzienia na dziesięć lat, pana zdaniem? Bo W stu ustawach, o ile dobrze pamiętam, Mentzena taki postulat karania kobiet za aborcję dziesięcioletnim więzieniem był.
Nie, nie uważam, żeby powinna iść za to do więzienia.
Czy zmienił pan zdanie?
Nie zmieniłem zdania, nigdy nie miałem takiego zdania, że te kobiety...
Miał pan w stu ustawach Mentzena, niech pan nie kłamie.
Chyba lepiej, panie marszałku, wiem, jaką ja miałem zdanie niż pan i nie miałem takiego zdania, żeby tak...
Pan nie kłamie. Niech pan nie kłamie, to jest.
Ale ja nie kłamię, mówię panu jak jest, a pan mi w tym momencie przerywa.
Internet nie, internet nie kłamie, internecie wszystko jest.
Natomiast jeżeli nie chcemy, żeby w Polsce były gwałtów, to nie możemy zgadzać się na masowe migracje z Azji czy z Afryki.
Chce pan wsadzać kobiety do więzienia.
W Wielkiej Brytanii przez ostatnie dwadzieścia lat liczba gwałtów zwiększyła się siedem razy. Sztokholm jest światową stolicą gwałtów.
Ale niech pan o migrantach nie odpowiada.
Gwałciciele przyjeżdżają do Polski z krajów Bliskiego Wschodu, z krajów Afryki.
Ja pytałem o proste, powinna iść do więzienia czy nie? Czy pan ją wsadzi do więzienia?
Pan tych ludzi, którzy nielegalnie przekraczają polską granicę, wpuszcza do polskiego Sejmu.
Kłamie pan. Pan się bał, pan się bał drugiej instancji.
Ci ludzie nielegalnie przekroczyli przez polską granicę, łamali prawo, a pan tych ludzi wpuszcza do polskiego Sejmu.
Panie Sławku, niech się pan nie boi. Pan się boi, pan się boi.
Jeżeli nie chcemy w Polsce gwałtów, nie należy wpuszczać do Polski nielegalnych migrantów z Azji czy z Afryki.
A dlaczego pan mi drugiej instancji nie zrobił? Sąd orzekł, że pan kłamie.
To jest prosta droga do zwiększenia liczby gwałtów w Polsce, tak jak w każdym kraju Europy Zachodniej.
Sąd orzekł, że pan kłamie. Sąd orzekł, że pan kłamie. Jest pan tchórzem i kłamcą.
I pan jest za to odpowiedzialny, pan popiera sprowadzenie do Polski nielegalnych migrantów.
Jeżeli chcecie, tchórz i kłamca.
Proszę Państwa, niedawno Unia, no niedawno, no rok temu Unia Europejska ogłosiła, że Polska jakimś cudem zapewne stała się prawem, praworządnym państwem. Ja mam pytanie do pana marszałka Hołowni. Co to za cud prawny się stał w tej sprawie?
Ale, że?
Że Polska dziś jest praworządnym państwem, a jeszcze półtora roku temu nie była.
Polska jest praworządnym państwem, jeżeli stosuje się do reguły rządów prawa. To jest proste. My nie polskiego prawa, a polskie prawo jest sprzężone z prawem europejskim, skoro zgodziliśmy się na wspólny rynek i na wspólne zasady.
Europejskich. Ale co się zmieniło?
Mamy, nie, to się zmieniło, że myśmy na przykład byli w stanie załatwić K P O. I dzisiaj będzie internet, oczywiście, będzie internet w Niebylcu, będzie sto tysięcy miejsc w żłobkach, będą nowe drogi, będzie realizacja tych obietnic, których Morawiecki nie potrafił dowieść.
Nie o to się pytam. Nie o to się pytam.
Trzeba było to zrobić już dawno.
Ja się pytam, co się stało takiego prawnie, że nie byliśmy praworządni, a dziś jesteśmy.
Pyta mnie pan o nie moje kompetencje, bo ja nie wiem, co Unia Europejska ma na myśli. Natomiast jeżeli chodzi o to, co myśmy zrobili, Sejm Polski zrobił to, że zaczął przywracać w Polsce rządy prawa.
To Sejm Polski coś zrobił. No.
A jeżeli są rządy prawa, za jakich ochroniarzy?
Za pomocą ochroniarzy.
Jacy ochroniarze pana dręczyli?
Byłem w papie, <laughs> widziałem.
Ale jacy ochroniarze pana dręczyli? Moi ochroniarze w życiu.
No, przedwczoraj obaj byliśmy szarpani.
Przez kogo?
Przez ochroniarzy.
Muszę to natychmiast wyjaśnić. Nigdy nie dopuściłbym, żeby ktokolwiek szarpał pana posła.
Skoro o praworządności telewizja rządowa być może złamała podczas ostatniej debaty prawo, to telewizja rządowa, która jest dotowana przez rząd, który nie mógłby funkcjonować bez wsparcia pana marszałka przez rząd Donalda Tuska sumą trzy i pół miliarda złotych. Te pieniądze miały trafić dla dzieci na raka i ta telewizja nazwała pana marszałka politycznym planktonem i kandydatem trzeciej kategorii. Po prostu pytam, jak pan marszałek się z tym czuje.
Wie pan, ja już słyszałem o sobie wszystko i z ust waszych popleczników, i z ust silnych razem oraz tych...
Ja to o telewizję rządową pytam.
Ja to rozumiem. Telewizja rządowa za rządów pana formacji mówiła o mnie dużo gorsze rzeczy i w dużo gorszym świetle przedstawiała. Powtórzyłem, powtórzę to, co mówiłem już raz. To, co się stało w Końskich, wymaga naprawdę skrupulatnego wyjaśnienia. Telewizja publiczna musi być publiczna, a nie partyjna, tak jak było za waszych czasów, gdy zrobiliście z mediów publicznych karykaturę mediów publicznych.
Ja jestem, byłem prezesem I P N, panie marszałku, tak?
Ale ja wiem, ja wiem, ale pan jest kandydatem obywatelskim popieranym przez siłę, która to zrobiła.
Musi pan już zrozumieć. I jestem z tego bardzo dumny, że jestem popierany przez Prawo i Sprawiedliwość.
Dlatego pytam, dlatego pytam. To byli ludzie, którzy z mediów publicznych zrobili dom publiczny, a teraz trzeba doprowadzić do tego, żeby nigdy więcej nikt takich pokus nie miał i zapewniam pana, że będę o to walczył. Jak ktoś mnie odzwierzęco nazywa, to ktoś mnie nazywał chihuahuą, niech pamięta, że jest taki moment, kiedy chihuahua zmienia się w amstaffa, a plankton może się okazać naprawdę dużych rozmiarów humbakiem.
Nie ma takiego momentu.
Kiedy jest ten moment?
Nie, nie ma. Zobaczy panu Grumera, byłem specjalnie dla pana, panie Sławku.
Panie marszałku, e, czy pan naprawdę uważa, że dzisiaj jest tak, że telewizja publiczna spełnia już wszystkie standardy niezależnego medium publicznego?
Nie.
Proszę pozwolić, że e, kontynuując jeszcze to pytanie, bo żeśmy wspólnie protestowali za czasów Ziobry przeciwko upolitycznianiu prokuratury. Czy pan uważa, że to jest okej, że się wysyła prokuratorów ewidentnie zaangażowanych politycznie do spraw, które mają charakter polityczny? Czy to tak miało wyglądać, panie marszałku? Bo ja pamiętam, że kiedyśmy wspólnie to krytykowali, to inaczej o tym myśleliśmy.
Przepraszam, dwadzieścia sekund, pan marszałek, przepraszam, zakończmy już pytanie, dwadzieścia sekund dodatkowe. Reżyserka odlicza. Ja powiem, kiedy minie.
A okej, dobrze. Ja o ile dobrze pamiętam, to byłeś z nami w rządzie i głosowałeś.
Nie, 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 nie byłem nigdy z wami w rządzie.
Nie, nie byłeś w rządzie, ale byłeś w większości. A głosowałeś za uchwałami dotyczącymi mediów publicznych, czy nie?
Słuchaj, głosowałem przede wszystkim nawet za powołaniem waszego rządu, a przyczyna była bardzo prosta, żebyście po prostu przywrócili te standardy.
A widzisz, a widzisz, a widzisz.
Przywróciliście?
No to teraz, nie, moim zdaniem, ale ja ci mówię bardzo jasno, standardy w telewizji publicznej wciąż czekają na przywrócenie.
Ale powiedz mi, przywróciliście czy nie? I dlatego już nie popieram tego rządu.
Natomiast jeżeli chodzi o prokuraturę, powiedziałem już i jeszcze raz powtórzę, mam odwagę to powiedzieć, sytuacja w prokuraturze wymaga uporządkowania, wymaga ustawy. Tak jak czekamy na ustawę o Sądzie Najwyższym, o statusie sędziego, czekamy na ustawę o prokuraturze, uchwaliliśmy tylko Trybunał Konstytucyjny. Ja jestem w tej koalicji rzecznikiem tego, żebyśmy je uchwalali jak najszybciej, a nie oglądali się na Dudę. I mam odwagę to powiedzieć, bo przychodząc tu wiedziałem, że jako jedyny przedstawiciel tej koalicji na pewno będę miał dużo szans na to, żeby się dzięki państwa pytaniom wypowiedzieć. Ja mam pytanie do y, pana prezesa Nawrockiego. Y, Historyczne, no bo jest pan szefem I P N u. Chciałem najpierw pana pytać o, o to, jak pan się czuje z tym, że prokurator Piotrowicz, odznaczony przez P R L Krzyżem Zasługi, jest w Trybunale Konstytucyjnym z nominacji PiSu, ale zapytam o coś innego. Jak pan sądzi, dlaczego PiS przez osiem lat nie zrobił nic w sprawie dużego projektu atomowego? Co tam się zadziało? Co się wydarzyło? Czy ma pan jakąś insajderską wiedzę w tej sprawie?
Dziękuję bardzo, panie marszałku. Mogę odpowiadać, panie redaktor?
Tak, jest minuta. Cofamy zegar. Minuta.
Ja wprawdzie jestem historykiem od historii najnowszej rzeczywiście, ale moje zainteresowania badawcze kończę na roku osiemdziesiątym dziewiątym i po momencie transformacji ustrojowej w państwie polskim. Nie mam insajderskich informacji na ten temat. Wiem natomiast, że rządowi Prawa i Sprawiedliwości, Zjednoczonej Prawicy udało się podjąć ten projekt, na który wszyscy Polacy czekali, czyli Centralnego Portu Komunikacyjnego. I niezależnie od tej oceny pana marszałka gwarantuję też, że jako prezydent państwa polskiego będę realizował wielkie polskie projekty, angażował się w, nim, w nie, będę patronował temu, aby o polskiej energii i o stabilizacji polskiego rynku energii decydował co najmniej od roku dwa tysiące trzydziestego piątego właśnie atom, który jest najbardziej stabilnym i elastycznym źródłem energii. Myślę o przyszłości, o tym, jak poprowadzić Polskę do atomu i jak zmobilizować leniwy rząd Donalda Tuska, aby nie niszczył wielkich inwestycji i wielkich planów.
Strasznie żałuję, bo bym pana Mentzena tak chętnie popytał o te związki z A F D, z Niemcami, którzy uważają, że Opolszczyzna to są Niemcy wschodnie, ale porozmawiamy.
Może porozmawiajmy o waszych związkach z C D U, które budowało Nord Stream razem z Rosją.
Natomiast zapytam Krzysztofa Stanowskiego w związku z tym.
Pierwszy raz dostaję pytanie.
Pan... Tak jest!
Dziękuję.
Panie Krzysztofie, pan się jasno pozycjonuje w tych kampaniach, w tych rozmowach nie jako polityk, ale jako dziennikarz. Umówimy się tak, że ja do pana przyjdę pogadać o rzeczy, która w tej kampanii jest dla mnie fundamentalnie ważna. O hejcie wobec dzieci, o tym, jak z nim walczyć, a ja z panem pójdę na El Clasico w koszulce Barcelony.
Jesteśmy dogadani, ja nawet kupuję bilet.
Nie mam pytań.
Ale jest minuta na to.
Ale co mam powiedzieć?
Może coś jeszcze?
Jestem bardzo zaszczycony, że pan marszałek przyjdzie na wywiad. Zapraszam, zapraszam wszystkich kandydatów na prezydenta do naszego studia, bo uważam, że tego rodzaju debaty są wartościowe, ale no rany, my w minutę nie przedstawimy naszych poglądów.
O to chodzi.
Żeby, <clears throat> przepraszam, żeby przedstawić poglądy, potrzebna jest dokładna, długa, dogłębna rozmowa, dwugodzinna, trzygodzinna, czasami czterogodzinna i do takich zachęcam i cieszę się, że większość z Państwa już u mnie była. W środę będzie Karol Nawrocki, a na mecz pójdę zawsze chętnie, więc wspaniale.
Umówieni.
Dziękuję.
Miałbym pytanie do pana prezydenta stołecznego miasta Warszawy Trzaskowskiego o strefę dyskryminacji i wykluczenia, zwaną przez niego strefą czystego transportu. W istocie o to chodzi, że większość z was, szanowni drodzy rodacy Polacy, do Warszawy Śródmieścia swoim być może nie najnowszym samochodem już nie wjedzie, dlatego że urojenia klimatystyczne tutaj zatriumfowały. Ale przekieruję to pytanie do pana marszałka Hołowni, który reprezentuje tę samą przemocową większość parlamentarną, rządową. Jak to się godzi z zasadą równości wobec prawa?
To
Czy pan również jest za wykluczeniem większości polskich obywateli?
minuta już na odpowiedź. Czas start. Pan Szymon Hołownia, minuta.
Czy chce pan zabraniać im wjazdu do centrów większych miast?
Włączamy zegar.
Ale mówi pan o strefach czystego transportu, tak?
Mówię o strefach wykluczenia i dyskryminacji ludzi z bryczkami, które może nie są tak nowe jak pańska.
Wie pan, Powrót do dziewiętnastego wieku nie jest rozwiązaniem. Dzisiaj musimy dbać o nasz klimat i o to, skąd bierzemy energię. Dzisiaj energia produkowana z węgla, który pan tak chwali, jest trzy-czterokrotnie droższa, jeżeli chodzi o samą cenę techniczną niż choćby, ale właśnie nie, cena techniczna, bez narzutów, bez narzutów jest trzy-czterokrotnie droższa.
Bo są narzuty eurokołchozowe. sześćdziesiąt do siedemdziesiąt procent. No, myli się pan, nie odrobił pan lekcji z tego tematu.
Sto, ale oczywiście, że się nie mylę, ja panu podam za chwilę źródła, więc proszę mi takich rzeczy nie mówić. Natomiast to, co dzisiaj jasno widzimy, to to, że nie można wprowadzać słusznych celów polityki klimatycznej kijem, tylko trzeba robić zachęty. Trzeba sprawiać, żeby jeżeli ludzie mają rzeczywiście korzystać dzisiaj z elektromobilności, byli do tego zachęcani, a nie karani za to, że z tego nie korzystają, bo to jest głupiego robota.
Czyli pan Trzaskowskiego potępia.
Ja uważam, że trzeba by to było zrobić inaczej i od zupełnie innego końca, tak jak zrobiliśmy, choćby nasze ministry, blokując podatek od samochodów spalinowych, który miał wejść. To w tę stronę, tą logiką, tą logiką.
Czyli zmusić, ale z uśmiechem.
I pan Marek Jakubiak.
Zmusić, ale z uśmiechem szerszym.
Szanowni Państwo, dlaczego zdecydowałem się kandydować w tych wyborach przeciwko kandydatowi Donalda Tuska, przeciwko kandydatowi Jarosława Kaczyńskiego i przeciwko kandydatowi Katarynce, kandydatowi chaosu, który nie wie, co obiecuje i nie wie, jak to zrealizować? Dlatego, że mam głębokie przekonanie, że to właśnie ja będę prezydentem różnych Polaków. Nie będę was zmuszał do tego, żebyście byli tacy jak ja. Będę umiał uszanować to, jacy jesteście, wasze ambicje, marzenia i plany. A one jeżdżę po Polsce i słyszę, jakie są. Po pierwsze, bezpieczeństwo. Tak, chcę być prezydentem, który powie wam, będę takim zwierzchnikiem sił zbrojnych, że wojny po prostu nie będzie. Kwestie obronne staną się jedną z, jednym z kół zamachowych naszej gospodarki. Rozwój lokalny to absolutny priorytet mnie jako prezydenta. Wreszcie troska o ludzi. Troska o ludzi tam, gdzie są, gdzie przeżywają swoje dramaty, swoje cierpienia. To jest trochę rozmowa o pracę, dlatego bardzo Państwa proszę, żebyście wzięli pod uwagę moje C V, zamieszczę je za chwilę na swoim Facebooku i jeżeli taka będzie wasza wola, pokornie was o to proszę, dali mi szansę do wejścia do drugiego etapu rekrutacji, a ono będzie się oczywiście osiemnastego maja. Liczę na to, że będę mógł Państwa ubiegać się o ten zaszczyt, żeby was reprezentować i przez najbliższe pięć lat zapewnić wam to, za czym najbardziej tęsknicie. Spokój, pokój, rozwój i bezpieczeństwo naszych dzieci.
Witaminy omega trzy i ashwagandha marki All Nutrition dostępne w sklepie S F D i wybranych aptekach. Z kodem zero zgarnij dziesięć procent rabatu w S F D.
Partnerem kanału jest X T B. Aplikacja inwestycyjna, z którą zaangażujesz do pracy Twoje pieniądze.
Kliknij w jeden z polecanych filmów, aby obejrzeć najlepsze produkcje kanału Zero.